Hej! <laughs> Jest środa rano. Przyszliśmy na zupę do pobliskiej knajpki.
Nga qua Việt Nam chơi nhiều lắm. Nga, người Nga nó qua Việt Nam chơi chơi nhiều lắm. Ở Việt Nam
Mhm, yeah. Dobra. I co? I no są...
I jest fajnie, jest palenisko.
Tak. Um, stoliki są, stoliki są takie, wiecie, dziecięce, przedszkolne.
Mamy jedzenie.
Stołeczki też. O, jest gitarka. Um, co jest dla nas takim trochę zdziwieniem, słuchajcie, jest tak chłodniej. Mm, także...
Temperatura spadła do dwudziestu ośmiu.
No naprawdę, to, to jest odczuwalne. Jest zachmurzone niebo dzisiaj, może dlatego. Pytania. E, mieliśmy zapytanie.
Są traktory.
Tak, jest tutaj, czuję się bogactwo, są traktory. Było pytanie, czy my bukujemy mm, miejscówki, w których śpimy. Oczywiście, że ich nie bukujemy. Kampot w Kambodży. Byliśmy w jednym guest house'ie trzy razy. Dwa razy jakby rok temu, w odstępach, pewnych odstępach czasu i teraz byliśmy po raz trzeci, ale też nie, nie bukowaliśmy. Wiecie co, <clears throat> z jakimiś takimi sytuacjami, że nam pokażą znak pokoju, bo nie ma miejsca w hotelu, bo wszystkie pokoje są zarezerwowane. To są akcje, które generalnie nas nie spotykają. Jeżeli są jakieś święta, festiwale, to wtedy może być taka sytuacja, ale tak normalne dni nie ma, nie ma opcji. Muszą dla nas mieć miejsce. Tak, także teraz wszystko jakby na żywioł. Zresztą uczestniczycie w tym, jak czasami poszukujemy z trudem jakiegoś noclegu. Plan na dzisiaj? Jeszcze nie wiemy, czy zostaniemy tu, czy gdzieś odbijemy, a może do Ho Chi Minh pojedziemy. Jeszcze, jeszcze tego nie ustaliliśmy. Jemy śniadanie i będziemy się nad tym zastanawiać.
Dobra, a co tutaj mamy, powiedz?
E, mamy zupę. Zupa, no dla mnie, nie wiem, muszę, muszę sprawdzić. W ogóle tutaj może taki przyrząd, możemy sztućce pokazać? Zobaczcie tutaj szmatka, którą można przetrzeć sztućce. Nie, ta zupa nie przypomina pho. W sensie tak jak znamy my. Bardziej mi tajską taką zupę przypomina. Dodatki, papryczki chili, limonka. I tutaj mamy też kiełki. I Boże, nigdy nie wiem, czy to jest bazylia, czy to... Tak. To jest bazylia tajska. No dobra. Okej. Jemy.
Cześć Ola, co tam popijasz?
Ech, może zacznę od tego, że jest. Znajdujemy się w kawiarni.
Tak.
E, przy głównej drodze, ale <laughs> zobaczcie to, że są same hamaki, więc można się idealnie zrelaksować um, podczas jazdy rowerem. Tak, jesteśmy tutaj. Martyna, dziewczyna rowerzystka, którą spotkaliśmy w Kambodży, powiedziała nam, że my twierdziliśmy, że najlepsza kawa, jaką piliśmy, jest w Kambodży. Ona stwierdziła, że w Wietnamie. I wiecie co? Chyba coś w tym jest. To jest nasza pierwsza kawa i smakuje równie wyśmienicie jak ta kambodżańska.
Ten czekoladowy posmak.
No, taki czekoladowy, intensywny posmak.
Co prawda trzeba za to zapłacić, uwaga, piętnaście tysięcy dongów.
Czyli dwa czterdzieści. <laughs> Tylko brzmi strasznie. Mamy też kokosa, dostaliśmy też zieloną jaśminową herbatę i zajedamy się też tymi ciasteczkami, które wczoraj podarowała nam pani na motorze. To są, może wyciągnę taki jeden, takie płaskie chlebki, nazwijmy to, ale one są słodkie, z kawałkami bananów tutaj i posypane czarnym sezamem. Bardzo dobre. Tak, i relaksujemy się. Postanowiliśmy, że zmierzamy do Ho Chi Minh, czyli do Saigonu, czyli do stolicy Wietnamu. I dzisiaj nie robimy jakichś dużych kilometrów. Gdzieś już za około dwadzieścia, no dwadzieścia kilometrów już będziemy łapać jak, jakąś miejscówkę z noclegiem. W cyklu kible w Wietnamie. Jesteśmy na stacji benzynowej na tyłach i tu jest toaleta. Ym, można powiedzieć, że kolory tutaj są w stanie strasznym, ale o dziwo nie śmierdzi. E, tak. Nie ma zlewu, jest tutaj, prawda? Znaleźliśmy równoległą drogę do tej bardzo ruchliwej głównej autostrady.
Hello!
Teraz możemy coś wam nakręcić. No i co? Okazuje się, że w Wietnamie ten ruch póki co bardzo zadowalający nas.
Całkiem przyzwoity.
Uwaga, bo zbliżamy się do skrzyżowania.
Musimy zakończyć nagrywanie.
No niestety. Moje obserwacje, jeśli chodzi o poruszanie się po Wietnamie na ten moment, widać, że to jest bogatszy kraj w stosunku do
Kambodży.
Kambodży.
Bardziej cywilizowany, bardziej rozwinięta sieć dróg.
Bardziej cywilizowany. Tak.
Lepszej jakości są te drogi.
Ale jest też więc większy ruch na drogach.
O, zdecydowanie, no. No między innymi dlatego teraz poszukaliśmy takiej równoległej drogi, co w Kambodży no bardzo trudno było zrealizować, ponieważ tam ta sieć dróg jest mało rozwinięta.
Może i jakieś drogi powiedzmy równoległe do głównej byśmy znaleźli, ale wiecie, byłoby to po prostu jazda po dołach, po jakimś błocku, czasami brodzenie w rzekach i rozlewiskach.
Albo zobaczcie, zobaczcie nasz ostatni odcinek, gdzie próbowaliśmy skrócić, czy to był przedostatni. Próbowaliśmy sobie skrócić drogę, właśnie nie jadąc po autostradzie, jeśli tak to można nazwać, że to jest autostrada. No i okazało się, że co? Nie ma drogi. Skończyła się. Wylała rzeka i nie przejedziemy.
No to co? Będziemy żyć, nie, Mario?
Zdrowie!
Cho chị đi chụp cho.
W Wietnamie jest trzcina cukrowa, więc jesteśmy uratowani.
Tak jest.
Super.
Pani podpatruje, co tutaj robimy.
Bicycle.
From Bangkok.
Bicycle.
Bangkok, Thailand.
Ở Thái Lan qua tới đây.
Yeah!
Wow.
<laughs>
Đi bằng xe đạp á, từ Thái Lan qua tới đây á. Ồ.
Słyszycie, jaki komentarz jest, jaki aplauz.
Number one.
Yeah.
Ừ. Ôi.
No robi to wrażenie na,
Tak, no tutaj tylko, tylko dzieciaki właściwie i może starsi ludzie jeżdżą na rowerach, a tak poza tym to każdy na motorze.
na ludziach. Każdy na motorze. Samochodem.
Mm. Więc taki, taka odległość z innego państwa naprawdę dla, dla nich to jest porażająca informacja.
Przecież wiesz, z drugiej strony w Polsce
Też. Mm.
jest to imponujące.
Tak. <clears throat> Słuchajcie, muszę wam się do czegoś przyznać.
Przyznaj.
Wczoraj, wczoraj mówiłam o tym, że nie bukujemy żadnych noclegów i generalnie no tak jest, prawda? Ale tak,
Bo nigdy nie wiemy, gdzie dojedziemy. Albo czy nam się gdzieś nie spodoba.
tak, ale mamy, mamy taki sposób, że jak jedziemy do dużego miasta, tak jak teraz, jedziemy do Ho Chi Minh, to korzystamy z takiego serwisu Agoda
Agoda kropka com
i tam um, po prostu znajdujemy hotele, jakie są w określonej części, które po prostu nas interesuje.
How old are you?
thirty-four thirty-four.
Hả?
Chyba wpadłem w oko panie, bo zagaduję ile mam lat.
Tak. Więc w tym momencie wiemy, gdzie jedziemy. Um, wiemy, jakie tam są stawki w, w tym serwisie. Zobaczymy, czy w realu okażą się zbliżone. Tak, i tak to wygląda. Czyli żeby mieć takie jakieś rozeznanie w dużym mieście, korzystamy właśnie z tego serwisu agoda kropka com. Polecamy zresztą go, bo tam są często jakieś takie, wiecie, last deal, jak promocje i tym podobne, więc można w dobrych cenach fajne, fajne przybytki wyhaczyć, a mm, polecamy sprawdzać recenzje takich miejsc. Po prostu ludzie wypisują, tak? Czy jest fajnie, czy beznadziejnie i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, jedna sprawa to recenzję mniej więcej możecie się spodziewać, to jest Nora, Nora Plus, czy rzeczywiście coś fajnego. A druga sprawa to też można zaoszczędzić sporo, ponieważ przykładowo taki nocleg będzie nas kosztował, załóżmy, że około czterdzieści złotych. Bez dodatkowych podatków i opłat, które są. Więc zajeżdżając na miejsce, pokazujecie właścicielowi, że no w serwisie jest to za czterdzieści złotych. A on mówi, no ale to musisz doliczyć podatki, opłaty. To mówisz, no dobra, ale jak ja to kupię przez Agodę, bo jest taka możliwość, żeby zakupić przez Agodę i zapłacić, to ty też musisz z tego odprowadzić prowizję. No i najczęściej się godzą na to, aby, aby za tą stawkę wyjściową.
Puścić za tą cenę, be, tak, wyjściową w Agodzie jeszcze jakby nie doliczając podatków.
Czyli często jest tak, że w Agodzie powiedzmy kosztuje to czterdzieści złotych, normalnie kosztuje pięćdziesiąt sześćdziesiąt, ale puszczają to właśnie za czterdzieści. A czasami mówią, że nie, zabukuj w Agodzie, no to, to po prostu w zależności od sytuacji albo bukujemy, albo jedziemy dalej.
Jedziemy dalej. Oto nasza komnata, chodźcie.
Te, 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 te.
Tak. Oto nasz dzisiejszy pokój. No, co tu dużo gadać. Jest lodówka, podwójne łóżko, jest klimatyzacja, toaletka, mamy nawet balkon, telewizor, jest łazienka w stylu takim zachodnim. Nie wiem, czy powiedziałam o klimatyzacji.
Powiedziałaś.
Mm, a tak.
I teraz, ile to może kosztować?
Słuchajcie, dwadzieścia pięć złotych. To kosztuje nas dwadzieścia pięć złotych, więc żyć nie umierać.
Żyć nie umierać.
Witaj w Wietnamie, jest super. Tak. Dzisiaj mamy plan pojechać do centrum, pozałatwiać jakieś tematy mm, technologiczne, <laughs> nazwijmy to. O szczegółach będziemy Was informować na miejscu. Tak, a teraz weźmiemy pewnie jakiś prysznic Ogarniemy się tak raz, dwa, osiem, pójdziemy na jakieś jedzenie i właśnie zmierzamy do centrum. A do centrum mamy kawałek, nie? Bo to będzie z jakieś dziesięć piętnaście kilometrów? Coś takiego.
Wiesz co, no nie wiem, gdzie jest centrum <laughs> Ho Chi Minh.
Też nie wiem, gdzie jest centrum, ale chodźcie zobaczyć jeszcze z balkonu widok, jakie to jest duże miasto.
No tu aż tak za dużo nie widać.
No ale my nie jesteśmy w centrum, jesteśmy tak bardziej na obrzeżach, a już taka zwarta zabudowa. Duże miasto. Lunchtime. <laughs> Wybraliśmy teraz knajpę, w której będziemy jeść kurczaka przyrządzonego w jakiś tam sposób. Pani go dla nas robi. I ja bym chciała tutaj z tego miejsca odpowiedzieć na kolejne wasze pytania. A właściwie to Mariusz, ty odpowiesz. Czy znasz może S J cztery tysiące?
Super.
Jest to coś porównywalnego do GoPro, tylko że jest dużo tańszy. Znasz to?
Tak, rzeczywiście jest taka kamera sportowa, która bardzo przypomina kamerę GoPro. Osobiście jej nie testowałem i dlatego nie mogę o niej nic powiedzieć. Ale prawda jest taka, że o ile GoPro, które zawsze wychodziły, kosztowały między tysiąc a dwa tysiące złotych, ta kamera, o której mówisz, kosztuje tam niecałe czterysta złotych, to teraz pojawiło się GoPro Hero dwa tysiące czternaście, które też jest relatywnie tanie, bo można je dostać między pięćset a sześćset złotych, więc no wiecie, możecie kupić tak zwaną podróbę albo mieć coś sprawdzonego. To już wybór należy do was.
Si. Tak. I co jeszcze? Aha, yy, korzystamy, jadąc korzystacie z map nawigacji tablet. Korzystamy z map Google'a.
Ze smartfona.
Tak, ze smartfona, ze smartfona z, i posiłkujemy się właśnie mapami Google'a. Dobra, myślę, że tych pytań póki co... Aha, i jeszcze opowiem o higienie, bo mm, też otrzymaliśmy takie zapytanie, jak z higieną przyrządzania posiłków, czy jest brudno i tym podobne. Słuchajcie, w każdym kraju jest inaczej. Mm, póki co możemy stwierdzić, że w, w Birmie chyba było według nas najbrudniej, prawda? I doświadczyliśmy tam rzeczywiście mm, częstych urazów żołądka,
Jak to ktoś napisał? O rewolucji?
rewolucji żołądkowych.
Nie, rewelacji.
<laughs> A W Kambodży jest, powiedzmy, to na średnim poziomie.
Rewelacji.
Tajlandia i Wietnam póki co uważamy, że jest czysto, jest przyzwoicie.
No powiedzmy jak na warunki Azji Południowo-Wschodniej.
Tak, dokładnie.
O, a pani już, pani już przyniosła.
Uuu, mamy to. Więc mamy smażony ryż, sałatkę, to pewnie też będą pikle, widzę marchewkę i nie wiem, czy to jest jakaś biała rzodkiew czy kapusta. Jest pomidor, ogórek, sałata i smażony kurek. I tutaj kolendra.
Jak smakuje?
Kolendra wyśmienicie.
A tak wygląda ruch Ho Chi Minh. Jesteśmy na jednym z mostów. Nic wielkiego. Wszyscy w skupieniu oczekują na wystartowanie. I zielone światło. Poszli!
Widzicie, jaki tutaj ruch panuje na drodze? No normalnie Saigon. <laughs> Teraz odchodzę troszeczkę od ulicy, bo hałas jest potworny. A Mariusz w tym czasie załatwia internety. Jak zwykle bardzo ważny punkt dla nas, bo musimy być podłączeni do internetu. Ja jestem olbrzymią fanką drzewek bonsai i trafiliśmy tuż przy ulicy, zresztą tu wszystko dzieje się przy ulicy. Jest piękna hodowla drzewek bonsai. Cudowne okazy. Myślę, że warte grube pierdyliony. Ale naprawdę są no przepiękne. Spójrzcie to. Bardzo bym chciała mieć kiedyś yy, w życiu tyle cierpliwości, aby hodować takie drzewka. Bo wiecie, że to jest, można powiedzieć, codzienna praca w uszczykiwaniu pędów, w pielęgnacji. O, przepiękne. Tutaj też bardzo efektowne donice. A te są naprawdę mm, takie pokaźnej wielkości, bo mają, myślę, od podstawy pnia aż do wierzchołka metr pięćdziesiąt. Może nawet dwa.
Kupiłam wór owoców. Tu jest, są takie małe jabłka, no nie wiem, śliwki, czereśnie, nie wiem jak to nazwać. Jest to takie bardziej wytrawne, delikatnie słodkie. Jest mango, jest um, guawa. Mariusz robił tutaj nocne zdjęcia, a ja wcinam te owoce. Ten wór, który miał prawie kilogram według mnie, kosztował trzy dwadzieścia. I jeszcze odnośnie, wiecie, takich warunków sanitarnych, e, poży- dotyczących pożywienia i tak dalej, to Mariusz się zaraz odwróci i wam pokaże, jak wygląda sprzedaż owoców morza w Saigonie. Proszę bardzo.
Tak, tutaj stoi pan i sprzedaje różne ciekawostki. Na przykład
Ok à?
A.
Ok không?
Kama.
Ok hay no ok?
Dostaliśmy też pytanie, czy w Azji są jakieś słodkości. Otóż tak. Jestem teraz przy witrynce w piekarni, piekarni ciastkarni z takimi różnymi tortami. No bardzo kolorowe, obłędne wręcz. Tu są, widzicie, biało, białe z jakimiś takimi kolorowymi ornamentami. Tu są nawet tort z bałwankami. A macie, tutaj jest cena sto pięćdziesiąt tysięcy. Um, widzicie, ile tutaj jest słodkości. Tutaj są małe wersje. Także tak w Azji mają różne takie wypieki. Przechowane wszystkie w lodówkach, bo to wiecie, by tutaj spłynęło. Dzisiaj nasza kolacja wygląda tak. Owocowo-kokosowo. Mariusz wciągnął dwa kokosy, właściwie wnętrze kokosa.
Mniam, mniam.
Ja tutaj męczę swojego.
Tak zwane bielmo.
Tak.
I to by było tyle. Będziemy zaraz się zawijać do, do naszego hotelu na, na wypoczynek, na montaż filmu. I, i tak. Wiecie co jeszcze otrzymaliśmy? Takie pytanie, czy ludzie, którzy, których filmujemy przy stoliku czy jakkolwiek, mają coś przeciwko, czy pytamy ich o zgodę i tak dalej. No nie. Generalnie wszystko wychodzi, wiecie, tak bardzo w taki naturalny sposób. Na nikogo o zgodę nie pytamy. Tym bardziej jak ludzie się uśmiechają, nie odwracają głów i tak dalej. Nie mają nic przeciwko.
Znaczy warto tutaj dodać, że raz mieliśmy taką sytuację.
Tak, właśnie mhm, chciałam o tym powiedzieć, że raz mieliśmy, właśnie ja miałam taką sytuację, że um, chciałam sfilmować posiłek i pani to bardzo nie odpowiadało. Yy, zresztą to było w którymś vlogu, opowiadałam o tym. Tak, także mieliśmy jeden jak na razie przypadek, że komuś się to po prostu nie spodobało, a, a tak poza tym jest okej, jest okej.
Krótko mówiąc, jak komuś to nie odpowiada, a widzimy i to da się szybko rozpoznać po mimice, po zachowaniu, to po prostu odwracamy kamerę albo ją wyłączamy i, i tyle.
No, tak, ale wydaje mi się, wydaje mi się, że takich przypadków to mieliśmy naprawdę niewiele.
Nie dyskutujemy na ten temat.
Okej. Mówimy wam cześć. Mówimy wam do zobaczenia jutro. Pa, pa.
A wy zobaczcie ten ruch, jaki się
Utworzył w Saigonie.
utworzył w Saigonie. To jest naprawdę Saigon.
No jest głośno w tym Saigonie, to fakt. Pewnie na filmach będzie to słyszy- słychać w tle cały czas motorki, auta i ten hałas. Taki Saigon.
A tu moje filmowanie zaciekawiło.
Quay lại, quay lại cho ổng nè.
Hello!
Hello.
How are you? Pozdrawiamy, papa! <laughs>